Tam. Patrz tu.
Chcesz, to trzymaj od razu. Albo tak.
Dawaj wszystkie mikrofony.
Bardzo.
To pytań nie będzie słychać.
Sam wywiad. Wszyscy gotowi, czy jak? Właśnie nie wiem tak na co czekamy.
No, dawajcie, dawajcie.
Dominik, weźmiesz ten telefon tam? Mój czer- ten czerwony jest na, na blacie jest.
Robert Ruchała przed K S W sześćdziesiąt dziewięć. Robert, coś rozbiegany ten twój rywal jest, nie potrafił spojrzeć ci w oczy.
Znaczy nie, patrzył przez chwilę, ale tak y, trochę rozkojarzony jest. Nie wiem, z czego to wynika, czy po prostu dużo zbijał, czy, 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 czy nie chciał. Nie, nie wiem szczerze, ale nie interesuje mnie to. Ja już jestem, y, że tak powiem, nagrzany na walkę i jutro wychodzę i robię swoje.
Ale musisz przyznać, bo wczoraj też oglądaliśmy razem to, jak się zachowywał na wywiadach, że no dość dziwne zachowanie z jego strony. Myślisz właśnie, że to jest zbijanie wagi, czy czegoś, coś innego się stało tam?
Czy ja myślę właśnie, że on troszeczkę dużo ścina tej wagi, bo no, dość duży jest, nie? I, i, i może dlatego po prostu jakoś ten organizm jakoś e, rozkojarzony jest, taki wiesz, odwodniony i może dlatego są takie zachowania, ale wiesz, to może być też e, nawodni się dzisiaj, jutro będzie normalnie, nie? Zobaczymy. Albo po prostu taki jest. No.
Za bardzo wygadany też nie był na twoje słowa, że ty jesteś bardziej agresywny z zagranicznymi zawodnikami. Powiedział walić to <laughs> i idziemy to robić.
Tak, idziemy to robić. No dobrze, no. Wiesz, e, ja mam swój plan, to co on tam po prostu mówi, no to, no to mnie to nie interesuje, tylko wychodzę i, i po prostu robię swoje, no bo co mam, wiesz, co, co na słowa, no. M- mówić można, ale trzeba pokazać wszystko w klatce.
W wywiadach mówił, że jesteś nudnym zawodnikiem i dajesz nudne walki.
Okej. <laughs> Jeśli tak, no to będzie miał jutro nudną walkę.
Nie, próbował, nie próbowałeś go w jakiś sposób przekonać, żeby był bardziej wygadany, bo dużo mówił, jak ciebie nie widział, a później przechodził tylko do prostych słów.
Eee, wiesz co, nie, ja, ja to mam po prostu gdzieś, no, skoro nie chcę nic mówić, e, pewnie wiesz, pewnie czeka na sobotę albo, albo się stresuje i nie, nie mówi, nie wiem, szczerze nie mam pojęcia, czemu on tak robi, ale w ogóle wiesz, schodzę po, po tym, po, po ważeniu tam e, już na backstage i mówię do niego, że thank you, nie, on... Okej, no okej, dobra, <laughs> to okej. Finito.
No dobra, dziękujemy ci, Robert, życzymy owocnej walki jutro i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają, którzy wspierają i czekajcie jutro na waleczkę, bo szykuje się ogień. Ogień! Bo wypiłem dzisiaj kawę i powiem szczerze, <laughs> tak mi kopnęła, że już nie mogę się doczekać, aż wyjdę na to ważenie, nie? A jutro też wypiję kawę.
No, widać, że miota jak szatan. Dzięki.
Jedną, ale taką dużą, nie? I to latę. Nie wiem, z tym...
Caffè Nero, ale szczerze naprawdę, wiesz, pierwszy łyk i mówię, o, siądzie.
To skoro o tym rozmawiamy, jeszcze pociągnę tę rozmowę, ten wywiad. Nie było problemów z wagą dzisiaj?
Nie, no co ty, praktycznie nie robiłem wagi, wiesz, wstałem rano, patrzę dziewiąta trzydzieści, mówię, zajebiście, idę na wagę, wchodzę, trzeba się wysikać, waga zrobiona. E, hydroliza po prostu sprawiła, że zleciałem do tego sześćdziesiąt osiem tego. Dzięki mojemu dietetykowi właśnie Fisherowi, Fitmaker, e, ta waga tak szybko zleciała, czuję się zajebiście, wstałem, wiecie, w ogóle nie miałem e, sucho w buzi na, na, na początku, jak wstałem rano, tylko wiesz, od razu chciałem wejść na to ważenie i po prostu się zważyć, bo zajebiście. Ogólnie jest dzisiaj zajebiście.
To dużo dzisiaj złapiesz kilogramów na jutro, że tak powiem?
E, Coś tam, coś tam dołapię, ale wiesz, to też nie chodzi o to, żeby się nażreć jak świnia i wyjść w wadze, nie wiem, siedemdziesiąt pięć, bo to yy, za dużo będzie trochę i wiesz, ja mam styl taki, że jestem szybkość, szybkość, jest szybkość, więc ja też nie mogę wyjść taki jakiś yy, na żarty, nie? Będzie dobrze, jest zajebiście, <laughs> naprawdę już nie mogę się doczekać, nie?
No my też czekamy, dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.